Dzień dobry, nazywam się Maria Nalewajko i w dzisiejszym odcinku z cyklu webinarów N C B R Online opowiem Państwu o najważniejszej funkcjonalności naszej strony internetowej, czyli o platformie konkursowej. Platforma konkursowa, można na nią wejść poprzez albo zakładkę finansowanie na naszej głównej stronie internetowej gov kropka pl ukośnik N C B R. W górnym menu jest zakładka finansowanie, jak i można wejść na platformę konkursową, klikając na szeroki granatowy baner, na przycisk znajdź dofinansowanie. Na konkursowej znajdą Państwo ofertę zarówno dla jednostek naukowych, dla przedsiębiorców, dla jeszcze innych grup odbiorców, aktualne konkursy N C B R. Klikam teraz na przycisk Znajdź dofinansowanie na tym banerze i tutaj na górze mamy jeszcze przycisk, który odnosi nas do archiwalnej strony N C B R. Tutaj są wszystkie konkursy, które rozstrzygnęliśmy do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Platforma konkursowa jest podzielona na trzy główne części. Pierwsza część, oferta N C B R. Tutaj jest wyszukiwarka naszych konkursów. Jeżeli nie znają Państwo naszej oferty, to mogą Państwo skorzystać z filtrów wyszukiwania i można tutaj zaznaczyć kilka opcji. Możemy wybrać tutaj rodzaj wnioskującego. Może być to duża firma, indywidualny wynalazca, jednostka naukowa, konsorcjum, mała, średnia firma, mikrofirma, naukowiec, organizacja pozarządowa, uczelnia. Możemy wybrać tutaj obszar tematyczny, które te obszary zostały tutaj wpisane na podstawie krajowych inteligentnych specjalizacji. Możemy zaznaczyć tutaj źródło finansowania, czy to mają być fundusze europejskie, czy środki krajowe, czy międzynarodowe. Możemy też szukać po rodzaju programu. Czy chcemy brać udział w programie krajowym, czy w programie z funduszy europejskich. Możemy też wyszukiwać konkursów na podstawie statusu postępowania, czyli konkurs planowany do ogłoszenia, konkurs już ogłoszony, albo konkurs, gdzie trwa nabór wniosków, czy trwa ocena, czyli nabór został zakończony, bądź konkurs całkowicie rozstrzygnięty. Znamy tutaj listy rankingowe dla tego konkursu. I możemy sortować nasze wyniki od najnowszych bądź też alfabetycznie. Dla przykładu może teraz zaznaczę dla Państwa tutaj, że reprezentuję na przykład małą, średnią firmę, a obszar tematyczny, którym jestem zainteresowana, to innowacyjne technologie i procesy przemysłowe. Źródło finansowania to na przykład fundusze europejskie. I od razu tutaj znaleziono siedem konkursów, w tym konkurs na przykład Szybka Ścieżka, nasz najpopularniejszy konkurs, i też również inne konkursy. W tych konkursach już pod Szybką Ścieżką widzimy status, że tutaj już trwa ocena wniosków, czyli nabór został zakończony, w Szybkiej Ścieżce nabór jeszcze trwa. Klikając na ten konkurs, jestem przekierowana do strony z dokumentacją konkursową, do karty konkursu Szybka Ścieżka. Na początku mam status tego konkursu, że właśnie trwa jeszcze nabór wniosków, krótka informacja o tym konkursie, przyciski aktualności dla tego konkursu, jak i aktualny, aktywny przycisk złóż wniosek, który kieruje nas do systemu informatycznego, gdzie składamy wnioski w Szybkiej Ścieżce. I tu mamy też takie rozwijane menu, czyli dla kogo jest to kierowany konkurs, na co, jego zakres tematyczny, kto jest organizatorem konkursu, budżet konkursu, jakie można otrzymać tutaj dofinansowanie, harmonogram konkursu, sposób składania wniosku, sposób oceny wniosków, dodatkowe informacje o konkursie, czy też informacje o bazie konkurencyjności. Tutaj znajdują się też dokumenty konkursowe, zasady konkursu, gdzie jest regulamin konkursu, przewodnik kwalifikowalności kosztów, kryteria wyboru projektu, wniosek o dofinansowanie, wzór wniosku, instrukcja wypełniania wniosku, instrukcja składania wniosku w systemie informatycznym. Wszystkie te dokumenty są zazwyczaj w formacie, w większości przypadków w formacie P D F do pobrania dla Państwa. Umowa o dofinansowanie, czyli wzory tych umów i lista dokumentów potrzebnych, do, niezbędnych do podpisania umowy. Dokumenty dodatkowe, bardzo potrzebne przy składaniu wniosku do szybkiej ścieżki. Informacje o procedurze odwoławczej. Jest też odnośnik do Centralnego Systemu Teleinformatycznego S L dwa tysiące czternaście, gdzie już Państwo rozliczają projekt. Są też materiały szkoleniowe, czyli prezentacje z naszego dnia otwartego, jak i najczęściej zadawane pytania właśnie dotyczące szybkiej ścieżki. To jest karta konkursu Szybka Ścieżka. Tutaj zostaną też umieszczone listy rankingowe po zakończeniu procesu oceny.
Wracam teraz do platformy konkursowej. Konkurs Szybka Ścieżka można też na przykład wyszukać poprzez uzupełnienie tutaj tego pola wyszukiwania i wpisując do wyszukiwarki szybka ścieżka albo nawet samo słowo szybka, mam dziewięć konkursów. I tak jak Państwo widzą, pierwszy pokazuje mi się ten aktualny konkurs, gdzie trwa jeszcze nabór, ale pozostałe konkursy, które znalazłam, są w kolorze szarym. To znaczy, że konkurs jest tutaj już rozstrzygnięty. Tutaj faktycznie jeszcze tutaj trwa ocena wniosków, więc jest to jeszcze konkurs w kolorze czarnym, ale w kolorze szarym jest już konkurs rozstrzygnięty. To są informacje właśnie dotyczące naszych konkursów z tej pierwszej części platformy konkursowej. Po środku znajduje się oferta funduszy inwestycyjnych, czyli mechanizmów zwrotnych dla Państwa pomysłów, projektów badawczo-rozwojowych, gdzie znajdują się fundusze inwestycyjne, które współpracują z nami w ramach programu Bridge Alpha i Bridge V C. Tutaj mogą Państwo fundusze znaleźć również po nazwie, ale też i mamy kilka filtrów, jeżeli szukają Państwo właśnie danego funduszu, na przykład po obszarze tematycznym. Tutaj znowu mamy wpisane krajowe inteligentne specjalizacje. Przypuśćmy, wpisuję zdrowe społeczeństwo, wielkość inwestycji do jednego miliona złotych i mam listę, znaleziono dwadzieścia takich funduszy. One są tutaj krótko opisane, można kliknąć na dany fundusz i tutaj też są, jest, można znaleźć więcej informacji na temat funduszu, jak i portfel spółek B plus R funduszu, czyli te projekty, w które fundusz jest zaangażowany. To są informacje z tej środkowej części platformy konkursowej, czyli oferta funduszy inwestycyjnych. Jeżeli są Państwo zainteresowani właśnie tą ofertą, to prosimy o kontakt bezpośrednio już z wybranym funduszem. Natomiast ostatnia część platformy konkursowej to jest Starter. Starter, czyli Twój program w N C B R. Jeżeli z naszej oferty N C B R nie wybrali Państwo dla siebie dogodnego sposobu finansowania, to można zgłosić swój pomysł na program właśnie w tym miejscu. Tu jest krótki opis tego programu Starter, jak i materiały do pobrania, na przykład potrzebne zagadnienia do opracowania wniosku, czy najczęściej zadawane pytania. Formularz jest tu prosty, kieruję Państwa właśnie z tej platformy konkursowej do uzupełnienia informacji. I zapraszamy.
Ważne jest to, że oferta N C B R stale jest aktualizowana. Znajdują się tutaj wszystkie nasze konkursy. Dodajemy też nowe konkursy. W karcie konkursu możecie Państwo znaleźć, tak jak też wspominałam, listę rankingową danego konkursu, jak i też dokumenty potrzebne właśnie do składania wniosku, potrzebne na etapie podpisywania umowy, ale też dokumenty, które mogą też być przydatne podczas realizacji projektu, jak przewodnik kwalifikowalności kosztów. Także zapraszam. Zapraszam do wyszukiwania konkursów i oferty Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, a w razie pytań i wątpliwości zapraszam do kontaktu poprzez punkt informacyjny oraz też zapraszam do śledzenia nas na kanałach w mediach społecznościowych, gdzie są aktualne informacje właśnie o ogłaszanych naborach, czy też zapraszam do zapisania się do naszego newslettera, tak aby być na bieżąco właśnie z naszą ofertą. Dziękuję Państwu bardzo.